Cześć! Dzisiaj przedstawimy Wam glitcha z FIFA 17, który pomoże Wam zboostować nieco skład w drafcie. Opowiemy Wam zaraz pokrótce, jak to wygląda, także lecimy.
Na początek wybieramy formację.
No i niech będzie to 4-3-2-1. Na kapitana weźmiemy sobie tutaj Antoine Griezmanna. Tutaj Tejo.
Idziemy w La Ligę.
Tutaj Beniat.
Niech teraz będzie Merida. Nie mamy La Ligi, więc Pereira.
Następnie Grimaldo.
Na środek Carrizo.
Tutaj Umtiti, bo go lubię. No i Carvajal dla zgrania.
A na bramkę Donnarumma. Idziemy do rezerw.
Tutaj weźmiemy Campbella, dlatego że to cień, przyda się do obrony.
Tu prosty wybór Messi.
Od razu niech poleci sobie na skrzydło za Tejo. Tutaj Bernat, bo kotwica. No tutaj tylko Gareth Bale.
Teraz wybierzemy Robbena. A. <laughs> Kurwa, zapomniałem, to był Robben w Realu, mi się wydawało.
No wiem, dobra, teraz ja.
Dobra.
Tu Abdennour, myśliwy, damy go na napad. Teraz zostawiamy sobie jedno miejsce wolne, o czym powiemy za chwilę. No tutaj weźmiemy Mauricio.
Na pomoc Fabregas.
Jako że to katalizator, do pomocy w sam raz. Tutaj Luke Shaw, Eric Bailly z Manchesteru United.
No i ostatni na bramkę Alves.
Damy go od razu do składu. Teraz ustawiamy sobie skład stylami gry, takimi jaki byśmy chcieli tutaj mieć. No więc na początek tutaj Campbell poleci sobie za Carrizo.
Teraz Luke Shaw za Grimaldo.
Carvajala zmieniamy z Beniatem, ponieważ cień przyda się w obronie. I w ten oto sposób mamy dwie kotwice i dwa cienie w obronie.
Teraz ustawiamy sobie style tak, żeby mieć trzy katalizatory w pomocy.
Więc zamieniamy Carvajala z Mauricio,
No i Fabregasa z Pereirą. I w taki sposób mamy trzy katalizatory w pomocy. Teraz Abdenur leci na atak za Griezmanna i mamy już myśliwego w napadzie. Poleci tutaj na lewe skrzydło, dając nam Jastrzębia.
a na prawego napastnika wrzucamy Teo. I w tym momencie, kiedy wszystko już pasuje, wybieramy ostatniego zawodnika. U nas będzie to Nani.
Tak, i jak widzicie, mamy tutaj dwa cienie i dwie kotwice w obronie, trzy katalizatory w pomocy, Jastrzębia, myśliwego i snajpera w napadzie.
No i w tym momencie ustawiamy skład takim, jakim byśmy chcieli grać.
No i jak widzimy, mamy już skład ułożony tak, jak chcemy nim grać. Teraz wybierzemy sobie menadżera. Niech będzie Sampaoli. No i już teraz w podsumowaniu będziemy widzieć, że Messi ma snajpera, a tutaj Felipe Luis kotwicę, tak jak układaliśmy. I teraz rzut okiem na skład. No i mamy dwa cienie, dwie kotwice, trzy katalizatory w pomocy i charakterystyczny Griezmann na napadzie. No i tak to działa mniej więcej. Każdy może tutaj sobie to zrobić. My to akurat testujemy na PC, ale podejrzewam, że na konsolach zarówno nowej i starej generacji też będzie to działać. No to my sobie rozegramy ten draft, będziecie widzieć nasze najlepsze akcje, ale już bez komentarza.
I love to hold you close, tonight and always. I love to wake up next to you. So we'll piss off the neighbors. In the place that feels the tears, the place you lose your fears, yeah, reckless behavior. A place that is so pure, so dirty and raw. In the better day, better day, better day. Loving and falling on. It's a paradise and it's a war zone.
Ale jak widzimy, nasz przeciwnik okazał się trainerem, wbił sobie samobuja, no i za chwilę nastąpi rozłączenie nas z serwerami.
It's a paradise and it's a war zone.
Niestety, takie uroki gry.
Na PC.
Pillow talk, my enemy, my ally, prisoners. Then we're free, it's a thin line. I'm seeing the pain, seeing the pleasure. Nobody but you, body but me, body but us, bodies together. I love to hold you close, tonight and always. I love to wake up next to you. So we'll piss off the neighbors. In the place that feels the tears, the place you lose your fears, yeah, reckless behavior. A place that is so pure, so dirty and raw. In the better day, better day, better day. Loving and falling on. It's a paradise and it's a war zone. It's a paradise and it's a war zone. We'll piss off the neighbors. In the place that feels the tears, the place you lose your fears, yeah, reckless behavior. A place that is so pure, so dirty and raw. In the better day, better day, better day. Loving and falling on. It's a paradise and it's a war zone. It's a paradise and it's a war zone.
Mamy nadzieję, że filmik Wam się podobał, że wybaczycie nam tutaj niedociągnięcia, jeśli chodzi o jakość wideo. No i mamy nadzieję, że będziecie chętnie korzystać z tego glitcha, póki oczywiście EA nie wprowadzi jakiejś łatki, która nam go zlikwiduje. No w takim razie trzymajcie się i...